Okej, mamy ostatnie kwalifikacje w sezonie i w tej grze dla mnie. Ustawienia mi za bardzo nie pasowały, zmieniłem wszystkie silniki, wszystkie osprzęty na najlepsze, jakie mamy. Zobaczymy, jak pójdzie w kwalifikacjach. Jechałem tylko na mediumach i hardach i bardzo mało kółek wcześniej robiłem. Okej. Chwilę, muszę jeszcze zobaczyć obciążenie paliwem. To jest tu, nie? A, jest okej, dobra, 5 kilo. Ale sobie wyjadę normalnie, żeby zobaczyć, jak się na softach jeździ.
Okay, guys, everyone be aware the car's ready to go.
I zobaczyć, czy zmienić może hamulce. Myślę, że gdzieś tak na końcu będziemy tu zamiatać, raczej o punkty nie ma szans. Nie wiem, czy się utrzymam nawet za końcem. Bo to nie jest mój ulubiony tor, szczerze mówiąc. Nie wiem, jak wasz. O, jeszcze ten wyjazd z boksu zawsze tutaj w ścianę uderzałem. <laughs> Kiedy? Duże zużycie opon też tu jest na tym torze. Aha. Widzę, że mają gdzieś dżentelmeńską umowę. Okej, czyli to nie jest jak w menadżerze. <laughs>
Copy that. Piastri ahead.
A nie, tu ma być standardowe, muszę paliwo zużywać właśnie. No nie blokują się koła, to chyba jest dobrze. Tam jeszcze mieliśmy jakieś ulepszenia skorupy nowe chyba z podwozia na ten weekend. To jest ostatnie ulepszenie. Idziemy. Słaby zakręt. Jakoś mnie wyrzuca w tej grze <laughs> dziwnie. Dobra, muszę zostawić trochę baterii na długą prostą.
To jest za dużo gazu. Ojejku, dobra, to przewinę. O. Ale ten tył gdzieś tu ucieka. Zmieniłem ustawienie, żeby aż tak nie uciekał, ale widzę, że to nie jest takie łatwe. Od Tsunody lepszy. Ale zobaczmy, jakie jest zużycie opon. Szczerze mówiąc, to chciałem zobaczyć. A nie jest takie duże. 2, 4, 4, 5. No dobra, to wyjedźmy jeszcze raz na tych samych. Mimo że gdyby nie te dwa błędy, to byłbym wyżej, więc wcale nie pojechałem aż tak źle, jak myślałem, że pojadę. Czy pewnie teraz jestem ostatni? No Tsunoda. Ale on ma... On tu tam w pierwszym sektorze stracił dużo. Ja pierwszy sektor pojechałem dość dobrze. Nie wiem, pojedziemy. Jeszcze raz na tych samych, potem pewnie na drugich, bo wnoszę, że będzie ciężko się dostać do Q2. Z tyłu nikogo, to powinno być dobrze.
We've dropped to P20.
No już 20 miejsce, fajnie.
And we've been pushed down to P20.
No i znowu do niczego ten zakręt. Teraz przewinę, ale nie, muszę o wiele wcześniej hamować. Pff. W ogóle stabilizacji nie ma na tym zakręcie.
Ło, już tyle tracę, że nie ma sensu. Dobra, nowe opony. Trzeba szybko wyjechać i nie wiem, w ogóle nie jestem w stanie przejść tych niektórych zakrętów tak szybko. Ojej. <laughs>
Okay, we've only got one lap of fuel remaining. Okay, that's P19, P19.
Jak się przełączy bieg w tej grze, to od razu on traci trakcję. Tak, jedzie się tak samo, ale właśnie dlatego nie rozumiem trochę tej gry. Limity torów mnie nie obchodzą, widać. <clears throat> Chyba się dostanę, a może i nie, nie wiem. Tak czy inaczej się ciut przesunąłem. Więc nie jestem aż tak zły, ale strasznie ciężko mi się jedzie, strasznie...
To auto jest wyrzucane. No i pewnie mnie wyrzucą. Ktoś się po 20 jeszcze. No to ostatnie kwalifikacje nie były sukcesem. <laughs> Wyścig pewnie też nie będzie. Chociaż zobaczcie, no różnica do 16, no to jest bardzo niewielka różnica, no to może też dlatego. Już do 10 miejsca jest spora, ale też jestem jednym z najgorszych zespołów, więc myślę, że ciężej by było coś lepszego. No Q2 może tak, ale cóż, nie udało się, więc do zobaczenia w wyścigu.